Ach, jaki miły dzień. Może przejdę się do sklepiku, który jest nieopodal. Mm, no, może. Najnowsze miasto. Płyta specjalnie kupiona. No dobra, przejdę się do tego sklepu. Jedną minutę później. Dzień dobry. E, dzień dobry, dzień dobry. Czego pan u nas szuka? Mm, szukam... Co wy tu macie? Bo jestem trochę głodny. E, może pan panu polecić najlepszego pasztecika z czynnikiem aktywnym? Co? Z czynnikiem aktywnym? Człowieku, to jest przecież chemia. Eee, nie, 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 nie. E, czynnik aktywny taki, taki z proszku do prania. No to jeszcze większa chemia. Eee, no to panu mogę coś da, do picia zaproponować. Proponuję panu rozpuszczalnik. Co? Ja idę z tego sklepu. Piszę, że warzywny powinien się nazywać sklep chemiczny. Dziękuję. Więc jeżeli podobało Ci się to wideo, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, jeżeli nie chcesz przegapić żadnych nowości. Mi pozostawało do powiedzenia Wam cześć, a raczej pa!